Cześć, siemanko, ja jestem Antoni i ze mną jest oczywiście sąsiad Wojtek, który był w ostatnim odcinku mega, mega zapracowany, bo kolega mu dzwonił.
Siemanko.
No i teraz witam się z wami przed moim domem, w sumie z drzwi moich domu w czwartym dniu sierpnia. Oto ranek, 9:00 i teraz my idziemy Pomoc sąsiadowi 2. Tytuł mojego odcinka to jest. I teraz otwieramy szopę. Tutaj oczywiście moja bestia niezawodna. Zetorek, znaczy się, kurde, tfu, Ursus. I pewnie, żeby to szybciej i te tematy na odcinkach było to, no to sąsiad będzie mi pomagał we wrześniu chyba. Moment, muszę sprawdzić, kiedy się sieje pszenicę. We wrześniu i w marcu chyba. Zaraz zobaczymy.
O. Ej, ja to w marcu ja się urodziłem.
Pszenicę się sieje we wrześniu, październiku, listopadzie, w marcu, a jęczmień w marcu i we wrześniu, więc ja chyba pójdę w jęczmień, ale jeszcze zobaczymy. Boże drogi. O, żyto może lub pszenżyto. Albo żyto, albo pszenżyto będę chciał uprawić.
O, fajny rzepak. Rzepak.
Moment. Kurde. Ile ty masz procent?
Trzeba nawóz ogarnąć jeszcze.
Bo to ci się nie naładowało chyba.
Oczywiście pewnie jak nie będziemy nic robić, to będziemy sobie pomijać dni.
Idź, idź po drugi kabel. Znaczy się tak. Ja teraz... Oj, moment. Przepraszam. Wypiskło się, bo podłączałem kierownicę. Tak, ostrzegam wam pytania. Tak, mam kierownicę. I teraz jedziemy siać. Sąsiad.
Ej, weź trochę ścisz grę. Dobra?
Moment.
Moment, na tyle wystarczy?
No, może być.
Dobra, git jest. Ale on normalnie daje po sobie znać, no kurde, co mi się tutaj stało?
Co?
Przyjść.
Ja daję znać, głośność jest dobrze.
Ej, a ty ruszasz, sąsiad? Moment.
No, zaraz, zaraz, zaraz.
Bo ja czekam na ciebie.
Ja jedę siać, wiesz o tym.
No wiem, ja jadę z tobą. Pomóc ci.
A co siejemy? Rzepak, nie?
No tak, przecież.
O, kurde, coś nie odpala ten Ursus. Chyba się A nie, jednak odpalił.
Aha, bo ty jedziesz trzydziestką, a nie. O kurde, ja już widzę tą koronę. Może, o nie, tego nie widać. Widzicie, widzowie, tą koronę? Tą koronę, która jest wyższa niż prasa? <laughs>
Ty siałeś moim siewnikiem.
Jak?
Czy nie? Nie wiem. A nie, on nie był ruszony.
No właśnie.
Poczekaj, sobie, jak się zmienia. Co to jest? Co? O. Wiesz, jak się ładuje? O. Nie wiem, nawóz w środku, chłopie.
No to jedziemy?
Te. Zostawiłem nawóz.
No jedziemy? Jedziemy, sąsiad, sąsiad. Co, halo, sąsiad?
Poczekaj, ja sobie ustawiam. Gdzie to się ustawiało? I wyładuj, otwórz pokrywę, zaznacz ścieżki. Nie.
Ale co ty, chłopie, robisz?
O, wybiera się.
No.
Rzepak, dobra. Mamy, jedziemy. Ty, ale ty musiałeś swoim siewnikiem siać, jak robiłeś to.
No siałem.
No właśnie, i mam nawóz darmowy.
No serio? Ej, no to mamy, gdzie mam jechać? Tam, gdzie ty, czy to ja mam jechać na osobne, a ty na osobne?
Ty jedź tu najpierw, potem jak skończymy te dwa, to pojedziemy tam na 23 lub 22.
Na 20 chyba dwa lub trzy.
Moment. Kurde.
Dobra, jak to obniżyć?
Ej, jaki dać, kurczę, jaki dać tytuł? Pomoc sąsiadowi V2 czy dwa Ursusy w akcji?
Dwa Ursusy w akcji będzie fajniej.
No to dobra. <clears throat> Oczywiście reklama to jest to, że jak sąsiad subskrybuje mnie, sąsiad subskrybuje mnie, bo oto ja wiem, no a...
Subskrybuję, ja subskrybuję.
No właśnie, a ty nie subskrybujesz, to to zmień, bo na 10 subskrypcji będzie w poniedziałek nowy film z tej serii. A
Dwa filmy?
No, to oczywiście mogę dla przypomnienia, no to sobota, niedziela, środa na razie jest, a jak będzie 10, to będzie się, to się zmieni.
Niedziela.
No tak, dzisiaj już jest, kurczę, no, odcinek już wleciał. Sobota, niedziela, środa, a jak będzie 10 subskrypcji, to będzie w poniedziałek. I tak, już mogę, jesteśmy bardzo blisko tego progu, więc mogę już ogłosić, że jakby, no, do następnych etapów, czyli 20, 30, 40 subskrypcji, to będzie odpowiednio wtorek, czwartek i piątek, a na 50 subskrypcji zrobię oczywiście live'a dwugodzinnego, jak się postaram, w dobry dzień, który będzie mi pasować, oczywiście sąsiadem. Więc na pewno nie możecie tego przegapić, bo to będzie grzechem wtedy takiej dobrej okazji. Ale oczywiście.
Przyjadę do niego w sensie live'u. Rowerem.
No dobra, dobra. I zagramy jeszcze mecz na live'ie. I Albert może być albo kamerdyner, wiesz, kameramenem, albo będzie grał z tobą i telefon będzie do trzepaka normalnie przyczepiony na taśmę.
Ale może być jeszcze na statywie.
O, no właśnie, na statywie może być.
To jest nasz kolega Albert.
Roga, czy jego brat.
Więc ja już się nie mogę doczekać tego. Na pewno będę chciał albo jak będzie bardzo ciepło, albo w lato. O, w lato będzie multum czasu, bo no.
W lato to nie musimy o czym się martwić, tylko ja muszę się martwić komunią.
Ej, Albert też, w sumie po części ja też, więc. Bo ja też jest na tej komunii. Więc wiesz. Więc wbijajcie na 50 subskrypcji. A do tego pana, czyli do mojego sąsiada Wojtka, będzie oczywiście.
No.
On ma już 72 subskrypcje. Z tego co wiem, bo ja długo go nie obserwowałem, to on już zrobił live'a, więc on jest już krok przede mną, ale ja już...
Nie, nie zrobił. Ma 100 subskrypcji.
Nie, wiem.
Na 100 subów zrobił.
No ale zrobił.
Nie zrobił live'a jeszcze.
Zrobił, chłopie. Zrobiłeś?
Nie, jeszcze nie.
Ale co ty tam na tych shortcach, że za 10 minut będzie live?
A, ale mi się nie uda.
Nie udało ci się?
Nie.
Ojej. A ja myślałem, chłopie, bo ja nie wiedziałem, no to ja myślałem, że ty, chłopie, nagrałeś już.
Nie, miałam, ale nie mogłam.
A.
No.
Ale to jest monotonna praca w sumie.
Bo ja mi się tak nie chce to robić.
I dużo masz zasiane, bo ja trochę.
Nie, ja tylko dwa paski. A ty?
Ja już jadę trzeci.
No, ja też.
Ale
Tak mi się nudzi w tej pracy.
no ale ja w sumie zrobiłem teraz pięć, bo ja jadę tak od jednej do prawej. Od prawej, od...
No trochę trzy miejsce, nie?
Kurde.
Pole.
No. Na poprzednim odcinku była tutaj orka, więc
O, no.
tam
Pracowaliśmy.
się sporo działo, bo tam padał tak deszcz. Więc sąsiad już jest wykończony, bo do 17 pracowaliśmy w polu.
Jeszcze deszcz padał.
No właśnie, musiał jeszcze czyścić rękoma własnymi ciągniki.
No.
Ale chociaż jeszcze też mi pomógł, bo umył trochę.
No w sumie nie, nie pomógł, bo on bardziej ubrudził, bo jak jest mokra, wiesz.
Ej, teraz już zrozumiem. Jak jechaliśmy, to też ubrudził, ale potem jak wystawiłem ciągnik, to umył. Ale mi potem nie chciał odpalić, to trochę poszło na minus.
<laughs> Poszło trochę w silnik, jak jedno takie przysłowie poszło.
I nie mogłem odpalić na początku filmu.
Ej. Praca pełną parą, widzowie. No ale w sumie my się tak sobie teraz wymieniamy swoimi historyjkami, ale już nam trochę zeszło, bo już 13 minut, pechowe 13 minut, więc reklamy jeszcze nie będzie.
13 już.
Jeszcze 13.
A, jeszcze. Ja myślałem, że już 13 minut to robimy.
Znaczy się... No już 13, no.
I ja nie wierzę. To trochę nam tu zejdzie.
Ej, ja ciebie nie widzę.
No bo jestem tą górką.
Aha, ty jesteś tam, ty jesteś tam przy sklepie? Czy ja dobrze myślę?
No.
No. To dobrze myślę. <laughs> To jest mój najmocniejszy ciągnik na razie na gospodarstwie. Mogliście go zobaczyć w sumie w shortach tylko. Chociaż nie wiem. A nie, jeszcze w pierwszym odcinku i trochę chyba w drugim. Nie. Tak, w drugim na pewno. To jest...
Chłopie, ja przeskakiwałem ciągniki, bo nie mogę znaleźć swojego ciągnika, co widzieli. Ale jeszcze nie wystawiłem filmu.
Którego? Oczywiście. Teraz jest 14.
Ale zladzy trochę. O kurde. Tepał.
Ej.
O nie, ja się tepam mnie.
Nie.
Ej, zapisz tepa.
Zapisuję.
Bo ladży.
Kurde. I zapisz. Dobra, to teraz jak się zapisuje, no to czas na reklamę.